Siemano, ja jestem Van Helsing, a to jest piąty odcinek serii World of Tanks, a dziś moim gościem jest...
Norb.
No, a nie Aaron. Aarona nie było, więc...
Nareszcie. Na szczęście go nie było.
Został z Norbem. Nie mów tak. Dobra, jedziemy.
Mam taką wieżę, że mnie nie trafisz, jest taka płaska.
Ale w dupę ci strzelę, bo masz taką dużą. Patrz, wbijamy komuś do domu.
Chyba ty jesteś większy.
Wbijamy komuś do domu. Mamo!
Coś.
Przyjechałem!
<laughs>
Na obiad.
O, chyba trzeba upiec obiad.
Dobra, chodź, idziemy. <laughs> Nie no, nie marnuj, chodź do miasta.
Ja mam sto dwadzieścia cztery pociski.
Ja mam czterdzieści, mi to wystarczy. I za darmo. Nie płacę za nie. Ha, ha, ha.
A ja płacę... A ja płacę dwa tysiące za sto czterdzieści pociski.
Ale jesteś wolny.
No bo nie mam nic ulepszonego.
I tak jesteś wolny.
Widzowie, mówię, A dwadzieścia jest na... drugim najszybszym czołgiem z gry, więc się nie dziwcie.
No. Znaczy ja nie mam jeszcze sil- najsil- najszybszego, najszybszego tego silnika. A pierwszym jest ten francuski jakiś tam.
No i co z tego?
Chyba.
Nie. A dwadzieścia ma największą prędkość maksymalną.
Ten z, z gry.
Tak.
No to co mówisz, że na drugim miejscu?
E, bo mi nie chodzi ogólnie, mi chodzi o ogólnie. Te pięćdziesiąt ma, jest o dwa kilometry wolniej.
Ty, patrz jaka kampa. Patrz.
Ej, tam...
<laughs> Odsuń się.
<laughs> Nie wyjedzie! O nie, jesteś cięższy. <laughs> Nie wyjedziesz. Dobra, czekamy tu. Mnie zniszczą, to...
Ja cię zaraz rozwalę.
Dobra, już. <laughs> Jaka kapa. W bazie... O, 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 o.
No co to za co? O, dawaj.
Ej, Sherman lepszy!
Dawaj, jedź, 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 jedź.
Nie przebijesz go! Ja tym bardziej.
Dobra, tam, dawaj. I dobrałem mu sto dwa.
To nie ty.
Tak, to ja byłem.
Tak?
Mhm.
O, nie żyjesz.
A nawet jeśli mu nic nie zabierzesz, to zawsze będą punkty.
Nie.
Tak.
Za nieprzebicie nie dodaję ci punktów.
Dają trochę.
Nie.
Tak.
To czternastka. E, jesteśmy tu sami.
O, tam jad... O kurde.
Mm!
Uciekaj.
O nie! Wjechałem w koniec mapy.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Do widzenia.
<laughs> Ja wejdę do tego budynku.
A właśnie, ty.
Ej, przymuruj mnie, to jak cię zniszczą, to przeżyję. Mm!
Oni tu jadą.
<laughs> Zabrałem mu pięćdziesiąt dwa życia.
Kurde. A ty tam siedzisz.
Ej, ominęli mnie!
Siedzisz, no wracają. O mój Boże.
<laughs> Myślałem, że mnie nie zauważył.
Oj tam, oj tam.
Ale zabrałem Shermanowi pięćdziesiąt życia i M sześć pięćdziesiąt życia.
Mm.
To pa, zaraz wracamy.
No, za chwilę. Siemano, ja jestem Van Helsing, a to jest piąty odcinek. Znaczy, <laughs> co ja? Znowu się pomyliłem, nie. Yy, ciąg, ciąg dalszy.
Tylko się mylisz.
Ciąg odcinka piątego, tak, dokładnie.
Odcinka piątego.
I ze mną znowu jest Norb. No.
No, i mam lepszy czołg.
No, pancera. Trójkę.
No, mam, mam cię na dwa razy, bo na haubicę.
Wiem, wiem. Nie, ty masz mnie na trzy, bo raz we mnie strzelała właśnie takim działem i ty masz mnie na trzy, czy tam cztery. Ale nie sprawdzajmy.
Ale to zależy.
Nie sprawdzajmy.
Ale on miał przeciw... Y, to. Co?
Czekaj, chodź na dół zjedziemy sobie. Dołem pojedziemy.
Nie, bo ja używam odłamkowych pocisków i one...
A odłamkowy ja nie lubię z tego.
No, ale haubice właśnie strzelają odłamkowymi.
No wiem, ale one ma, są niecelne trochę.
No wiem. <laughs> Nareszcie dwa szybkie czołgi.
No zobacz, jak zapila, zapylamy. Ja jadę w tej chwili siedemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę.
A ja pięćdziesiąt siedem. Ale przyspieszam.
No, zwolnię.
Już sześćdziesiąt jeden.
Ej, dołem rzadko jeżdżą, więc może
Może się uda. A po co my tak jedziemy?
zajmiemy im bazę.
Przecież my jesteśmy najlepsi z drużyny naszej.
No właśnie, nie wiem.
Jeszcze nagrywałem filmik. <laughs>
Nie, ha, ha, ha. Właśnie.
Zobacz.
E, Jezus, nie, nie strzelaj.
A co, zabrało ci życie?
Nie, ale nie strzelaj, bo jak nas... No bo nas będzie widać. Nie strzelaj.
Ale to haubica! Tym drzewa da się niszczyć, wiesz?
Dobra. Czekaj, działo samobieżne jest. O, może działo samobieżne zniszczymy w ich... O, jest tam czołg!
O, o, o!
Jest, jest, jest.
Stuart!
Dawaj gnoja.
Nie strzelaj!
Strzelaj!
Ale ma haubicę!
Kurde, ile... Jaki to jest kozak? Jak on mi tyle zabrał? Ej, tam jest czołg, dawaj.
Ho, ho, widziałeś osiem życia!
Trzech tam jest.
Ej, ja zginąłem.
Aha, ja nie.
Ty też.
Dobrze.
To teraz przerwa.
No dobra, to jeszcze jedną bitwę. Do zobaczenia za chwilę.
Może nawet więcej.
No. Siemano, witamy w następnym piątym odcinku trzeciej części.
Bitwie.
No dobra, bitwie.
Bitwie.
Dobra.
Ej, jedź za mną, bo ja się bardziej znam.
Nie, ja tą mapę bardzo dobrze znam też. Jedziemy do miasta. I on ma A B T dwa, a ja znowu A T jeden, moją kochaną.
Ej, kto to we mnie?
Ty walnąłeś w to... A ktoś ciebie strzelił?
Tak. I nadal próbuję.
Ty.
Ty, on w naszych strzela!
Zaraz mu nie będzie.
Bizon go zniszczył, widziałeś to?
No widziałem, <laughs> widziałem jak on tak... E, Bartek jest.
Tak?
Czy nie Bartek, tylko Aaron sto trzydzieści dziewięć, tak. Dobrze, Aaron sto trzydzieści dziewięć nazywa się Bartek, dokładnie. Później może go zaprosimy.
Może.
Może. Może jest wielkie i szerokie.
Wody.
Czekaj, chwilę.
Nie dodawaj go.
Dobra.
Jesteś?
No jestem, jestem. Tylko po prostu moja siostra weszła do pokoju, ja włączyłem mikro na chwilę.
Dobra. Mów po imieniu.
Nie, lepiej nie.
No, w zasadzie. To idzie na cały świat.
No właśnie. Chodź może tam, gdzie ja, bo nie chcę samemu jechać, bo się boję.
Ja jestem w bazie już.
Mój...
Ja ją właśnie przejmuję.
A, no dobra, spoko. A ja tutaj będę pilnował. O, mój kolega do mnie dzwoni, nie? Odmów. O, dobrze.
To weź nie przeszkadzać.
Właśnie zapomniałem wziąć. Ale pięknie, jak mnie... Oni prawie mnie nie trafią, jestem taki płaski i... Dobra, nieważne.
Ale jesteś szeroki strasznie.
Kurde, ale to działo jest nieczynne. Hej. Yeah, dostał. Czekaj, znowu teraz Bartek do mnie dzwoni.
E, nie, nie ma kogoś takiego.
Kogo?
Bartek. E,
Aaron, no sto trzydzieści dziewięć, no.
nie znam go. <laughs> Te pięćdziesiąt siedem we mnie celuje.
A rozwaliłem przed chwilą takiego typa jednego.
Tak?
Ej, ja, oni jadą do naszej... A nie, co ja gadam, bo to nie jest przejmowane. Panie bazy. I jadę ci pomóc.
To szybko, bo tu China mnie atakuje.
Chicha!
Chicha!
Chicha! <laughs> Chicha!
Chicha mnie atakuje.
Chicha za tobą! No taki dziwny czołg.
W zasadzie to ja. Oj!
Taki dziwny czołg. Chicha!
Zniszczyłem go!
Jak to go nie przebiłem i tu jeszcze od tyłu?
A jakiego?
Tego niszczyciela czołgów, ale te... Ej, pomóż mi, pomóż!
Ja, ja sam jestem otoczony. Ginę, pomóż mi.
Ja nie mogę, no sami mnie zabili, kurde. Źle zrobiłem.
No mnie właśnie też. No żyję, jeszcze mam siedemdziesiąt trzy życia.
No popatrzymy, jak grasz. No dobrze, do zobaczenia w następnym odcinku.
O, zginąłem. No, nie odcinku, tylko na następnej części.
Nie, odcinku.
Dobra, to w odcinku.
Do zobaczenia.